I co my teraz zrobimy? Jesteśmy tacy biedni, nie mamy domu i mieszkamy pod mostem, a akurat de zaczął padać deszcz. Jesteśmy tacy smutni, jeszcze moksi. Czekajcie, muszę założyć koc, może chociaż koc przed tym deszczem mnie uchroni. Czekaj, oho. W prawdziwym życiu mam koc, ale w Robloxie nie mam koca. Co my zrobimy, Patty, Sebek?
Nie wiem, <laughs> jak patrzę na to.
Jesteśmy najbłodniej, najbiedniejszą rodziną.
Ja już nie wiem, co mamy zrobić.
Idziemy pod most, chodźcie tutaj, do naszego namiotu, prosimy o pomoc, a ja proszę łapeczkę w górę.
Nikt nie chce nam pomóc.
Możecie kliknąć łapeczkę, proszę łapeczkę, to powinno napisać proszę łapeczkę, łapeczkę w górę pod filmem. O, Sebek się położył właśnie w namiocie i my jesteśmy biedni właśnie.
Ja będę tu leżał.
I mamy tylko ognisko, takie słabe, takie małe, ale na zewnątrz pada, zobaczcie, tutaj pada, tylko pod mostem możemy się skryć, ale mamy tylko śmieci i akurat nie mamy jedzenia i jestem głodny, burczy mi w brzuchu, a Patty tobie burczy?
Ja też jestem głodny.
No bardzo jestem głodna.
Mi też, no nie wiem, coś...
Ej, ktoś jedzie.
Ej, czekaj, czekaj, tam coś... Wow, tam jakaś bryka przyjechała!
O, ja.
Ej, patrzcie, widzieliście tam brykę? Przyjechała, ale niestety nas nie zauważyła. O nie, najgorzej.
Jak zwykle nikt nas nie zauważył.
No, my jesteśmy pod mostem, może kogoś zatrzymiemy. Ej, wybiegniemy na drogę i zatrzymiemy kogoś, dobra? Wybiegniemy teraz tutaj na drogę.
Dobra, to ja stanę tu na drodze, na ulicy.
Okej, to stójcie. Nie, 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 schodź tutaj, stój koło mnie i wybiegniemy, jak ktoś będzie jechał. O, tam gdzieś jedzie ktoś. Wybiegnijmy, dawajcie, dawajcie, biegniemy, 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 biegniemy.
O! Dawajcie!
Stójcie na drodze, stójcie na drodze, stójcie na drodze.
Szybko!
Stop, stop, stop,
Stop, stop,
Stop,
stop,
stop,
stop!
stop.
stop. Stop, prosimy, zatrzym się.
Halo, co, co, co tu się dzieje? Dzieci, nie wolno
Wow!
Stop, stop, stop!
tak na ulicę wybiegać.
O!
Ale bogata rodzina, widzicie, jaka bogata?
Ja cię nie mogę!
Ale mają kasy.
Wow, ale oni mają bardzo dużo.
Jakie kryształy cekiny!
Ej, może ich poprosimy o pomoc, co? Może poprosimy o pomoc.
No, wyglądają
Jo.
Dawaj, dawaj.
na bogatych.
Okej. <clears throat> Przepraszam, jesteśmy biedną rodziną i potrzebujemy pomocy.
Dacie nam kanapkę?
Chcemy jeść.
Nie jedliśmy od kilku dni.
Co, wy chcecie kanapkę tylko?
Szybko, wybierzmy jakieś fajne minki, jakąś słodką twarz, się uśmiechamy, jakieś ząbki takie. <laughs> Musimy zrobić na nich wrażenie, na tych bogatych ludziach. Dobra, wezmę szybko coś ubiorę, może tą, może tą twarz, czekaj, może, o tą, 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 dobra, mam, ustawiłem, patrzcie, teraz będę jak będę wyglądał. O jest, dobra, mam taką twarz. Prosimy, takie ząbki pokaż,
Proszę.
Hmm.
prosimy,
Prosimy.
No słodcy jesteście, nie powiem, że nie.
prosimy, prosimy, prosimy. Jakie oczka zrobiła Patty.
Hmm.
No proszę, proszę,
Prosimy, żebyś nas wzięła. Nie mamy
Bardzo nas
proszę.
domu, nie mamy jedzenia, nie mamy
To co,
prosimy.
nic.
mężu, bierzemy ich?
Nie mamy nic. O, o, patrzy, patrzy i teraz gada z mężem. Ulala, tacy bogaci.
Mhm, mhm. To, to na ucho mi powiedz. No, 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 no.
O, uwaga, uwaga, czy nas wezmą, czy nas wezmą i...
O.
Proszę, prosimy, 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 prosimy.
Y
Proszę.
dobrze, zabieramy was do
Prosimy.
Proszę.
domu.
Jest, zgodzili się, jest,
Chodźcie.
Jest!
jest, zgodzili się. Uuu, wsiadamy do auta, dawajcie do auta, wsiadamy.
Siadajcie.
Do auta, do auta.
Ja do tyłu.
Jest, jesteśmy, wow, ale super auto.
Chodzę.
Dawaj, Sebek, tutaj siadaj na tyły, na tyły, Sebek. Sebek, z tyłu bardziej, tu na tą pakę.
Nie idzie tu wsiąść.
Czekaj, może ja tu przejdę. Okej, tutaj, o nie, jednego miejsca brakuje.
To jest czteroosobowe auto.
E, przepraszamy, nie, jednego miejsca brakuje, bo mogą państwo sobie zrobić kilka aut.
To może tata weźmie mnie na ręce.
Ja będę biegał za.
Tata, tata, weź mnie na ręce.
Albo na ręce właśnie, no. Y...
O, dobrze, dobrze.
Okej,
Albo mama weź mnie za ręce, ja chcę za kółkiem siedzieć.
Dobra, chodź tu.
Okej, to w takim razie, w takim Razie, żeby nas wszystkich wzięli, nie możemy zostawić nikogo z nas, nie? E, spróbujemy w te...
Jesteśmy, siedzę z mamą!
Jedziemy.
Okej, jedziemy, jedziemy, jest, dobra, jedziemy!
<laughs> Yeah, yeah!
Wow! O jest, siedzi, patrzcie, jedziemy z bogatymi osobami, ale to wygląda.
O, jak fajnie, ja siedzę z przodu, nigdy nie siedziałam z przodu.
O, dobrze, jedziemy. Jaki dom!
To jest,
Wow!
Ej, co jest grane, jaka
to jest ich dom?
Ej, dobra, ta chata jest mega dobra, ale
chata?
Wysiadamy.
superaśna, patrzcie na to!
To jest ich dom!
Yo! Ale wielki, jakie samochody, widzicie
Wow!
Dobrze, chodźcie, oprowadzę was.
to?
Ale super!
Ja... Ej, tu będzie fajnie, ale będzie fajnie, ale będzie fajnie! Wchodzimy do środka wielkiego zamku. Ja, to bogata rodzina.
Ale super!
Ale ładnie!
Zapraszam.
Jakie ciężkie
Wow!
O, wreszcie
drzwi, dzień dobry.
Bardzo ładnie.
ciepło!
Wreszcie ciepło, wreszcie ciepło, wreszcie ciepło. Chodźmy tu szybko do ogniska, do ogniska, ugrzać się, do ogniska szybko.
Ale super!
O, tak jest, tak jest.
A, w końcu! O, cieplutko!
Tak jest. Woo, ale jest.
Tak wam zimno było?
Uhu, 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 uhu.
No to, hmm, to ja wam może herbatki zrobię.
Tak, no bo cały dzień padał deszcz na dworzu, było nam bardzo zimno.
Ale fajnie można się ugrzać. Było bardzo zimno, a teraz możemy się ugrzać.
To, to ja herbatkę wam zrobię, dzieci.
Tak, dobrze.
Lubicie owocową?
Poprosimy, poprosimy.
Tak, owocowa to moja ulubiona!
Dobrze, dobrze.
Jest, jest.
Jest!
Woo, ale Patty się też cieszy. Jest, mamy.
Jest!
Superaśnie. Dobra, <laughs> Sebek się rozgrzewa. Ej, tak nowa mama robi nam jedzenie w kuchni właśnie, to chodźmy, przejdziemy się może co po całym domie.
Dobra, sprawdźmy szybko, chodźcie,
Dawaj.
Po całym domie, chodźmy, chodźmy.
chodźcie, chodźcie.
U, schody prowadzą do góry i prowadzą na dół. To chodźmy na dół może, zobaczymy, co to jest.
Na dole?
Jo, ej, przecieka tutaj deszcz normalnie. O fu, jak tu brzydko na dole.
Ale śmierdzi, czujecie to?
Co to jest? Co to jest? O, co to jest?
Jak to cuchnie.
O nie, fuj.
<gasps>
Ej, tu są jakieś...
Yy, co jest grane?
Ej, co to jest?
<gasps> Tu są jakieś kraty.
Macie latarkę?
Lochy jakieś.
O nie, o nie, o nie, nie, co tu się dzieje? To jest jakieś stare. O, dobra, musimy uważać na to, wiecie co?
Ej, znalazłam latarkę!
Musimy uważać. Nie wiem, o, latarkę
O!
Gotowe jedzenie!
masz, o super. O nie, mama nas woła.
Popatrzcie tu, jak tu strasznie, jakaś miska tu jest.
Jo. Strasznie mega. Dobra, chodźmy, mama nas woła, mama nas woła.
Ej, to jest chyba dla
Chodźcie, chodźcie,
Szybko, szybko,
nas jedzenie.
chodźcie, chodźcie, szybko, szybko, idziemy, idziemy, tedy, tedy, tedy.
chodźcie, chodźcie, którędy, którędy?
Zgaś tą latarkę, że nas tu nie było.
A no właśnie, zapomniałam, sorry.
Dobra, dobra, już idziemy, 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 biegniemy, biegniemy, jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy.
Szybko, czekajcie. O, jesteśmy.
I co, widzieliście swoje pokoje?
Yy, tak, tak, widzieliśmy, ale nie wiem, tam zabłądziliśmy trochę.
No, widzieliśmy.
Dobrze, o, jedzenie jest, mm, jakie dobre.
Mm.
Y,
Amciu, amciu,
Mm.
ale, ale gdzie zabłądziliście?
miam.
Mm, nie, nieważne, my tam byliśmy gdzieś sobie, ale tak, mm, ale dobre, ale dobre.
Ej, ale trochę
Mm.
Jaki steak
Smakuje wam?
surowe jest to mięso.
dobry.
Bardzo dobre, bardzo dobre, ja tak dawno nie jadłem, bardzo dobre, nie jadłem tak dawno, ale fajnego, mm, dobra.
Soczyste.
Najadłem się, co teraz robimy, mamo, tato, co teraz robimy?
Mm, teraz chodźcie na górę, mam dla was niespodziankę.
Okej, dobrze, idziemy na górę, dobrze, chodź, chodź, idziemy,
Wow, idziemy.
Szybko.
idziemy do góry, do góry, do góry, kto pierwszy, ten lepszy, berek. Zasuwamy, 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 zasuwamy.
Pierwszy.
Y,
Ło, co to za
Uuu, dobra.
tutaj wybraliście już sobie pokoje, prawda?
drzwi?
Dobrze, okej, tu tutaj będzie mój pokój, tu będzie mój pokój, tu będzie mój.
To ja
Dobrze.
Ale fajne, wow, jakie, jakie dynie straszne, a bo Halloween
wybieram ten.
To ja ten wybieram.
właśnie nadchodzi.
To tutaj stawiam ci ubrania i możesz sobie coś wybrać i się przebrać.
Ej, Halloween nadchodzi. U, ubrania, o, będę mógł się ubrać. Wreszcie mogę się ubrać, ale fajnie, jest, mam koszulkę, ale fajna koszulka, dobrze, ubiorę się, ubiorę się. I mam spodnie, jest, wreszcie się ubrałem.
A tutaj mam dla dziewczynek.
Woo, wow, wow, jest elegancko, mam ubrania, mam ubrania.
Dzięki.
A jak ja się ubrałem super.
Wreszcie wyglądam normalnie. Wreszcie wyglądam normalnie. Ej, tu są takie właśnie dynie halloweenowe. A w ogóle, wiecie co? Nowa kolekcja jest na moim sklepie. Patrzcie, jakie fajne bluzy wleciały! Już są żółte, nowe Bluzy, nowa kolekcja Smilandia Bitwa, gdzie wszyscy o tutaj walczymy. Czajcie, ta grafika jest super jaśna. Ja akurat mam koszulkę z kosmosu, kolekcji Kosmos, ale wy możecie mieć bluzę, jak wam jest zimno. Ja niedługo też założę. Dzisiaj mi było ciepło, więc mam koszulkę, ale jutro też założę, pokażę wam, jak mam bluzę na sobie. I macie w opisie tak samo do mojej grupy, pamiętajcie o mojej grupie, o tutaj Smile Team na Robloxie. Linki w opisie, klikajcie, wpadajcie, będę czekał na was, do mojego sklepu i Robloxowego, i prawdziwego. Dobra, a ja idę się tu położyć, jest, wreszcie mogę położyć się i... O nie, nie widać mnie prawie. <laughs> Ta pierzyna i to wielkie łóżko jest takie duże.
Dzieci, przebraliście się?
No, przebraliśmy się.
Tak.
Ej, co to... Eee...
To chodźcie.
Aaa, co to za pająki? Co to za pająk? Co to za pająk? <gasps> O nie, to są pająki! A, pająki, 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 u mnie są
Co to za krzyki?
To tam krzyczy.
pająki! Mamo, pająki, u mnie są pająki!
Jakie pająki? Przestań, to są nasi przyjaciele.
O nie, tam były pająki.
E, dobra, chodźcie, chodźcie na czytanie
Ej, Patty, Patty i Sebek.
Ja nienawidzę pająków.
książek.
Tam były pająki, takie wielkie, takie duże pająki.
Ua!
Ale jakie duże, ej, boję się normalnie.
Uj.
Dzieci!
Dobra, to co, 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 słuchamy?
Na dół idziemy, chodźcie.
Okej, idziemy na dół, ale tam
Dobra.
No dobra, idziemy.
były duże pająki. Ej, trochę się boję w tym domu. Niby fajnie, ale tak nie do końca.
Tak trochę strasznie.
No.
Chodźcie do biblioteczki.
Bibliotecz... Co? O nie!
Co mamy robić?
Ile książek!
Tutaj będziemy czytać książki i się uczyć.
Książki będziemy czytać.
O nie, tylko nie książki!
Ja nie lubię książek.
Tylko...
Ja też nie.
No to polubicie.
Tylko nie książki! O, o, ej, tych książek jest tak dużo.
Jak polubimy? Ja nie chcę. Ja mogę sobie tu usiąść. O, fajnie. Dzień
Nie,
Ja mam...
dobry.
ja mam mieć wykształcone dzieci, a nie jakieś takie o.
Ja mam to wszystko przeczytać? Nie, mi głowa wybuchnie. Nie chcę czytać książek.
Co tu pisze? Ja czytać nie umiem.
Nie chcę.
Macie czytać książki i to jest yy, rozkaz.
<laughs> Nie. O nie, tylko nie to!
No nie, serio.
Nie, książki, książki, o nie, tylko nie książki.
Ja nawet nie rozumiem, co tutaj jest napisane.
Musimy czytać? Ja nie, mamo. Ona nam każe czytać. Ja też nie chcę czytać. Ej, wiecie co? Może chodźmy gdzieś indziej.
Kolejna strona, kolejna strona, ale nudy.
Kolejna, kolejna, ale przecież tyle książek do przeczytania. Ja nie chcę, nie chcę, ja nie chcę iść do
Dawaj,
Nudy.
szkoły. Nie chcę.
ej, idziemy się pobawić.
Chodźmy pobawić się, tak, tak, chodźmy na dwór, chodźmy na dwór.
Chodźcie do pokoju.
Skradamy się, skradamy się, dawajcie, dawajcie, tutaj, pod, pod, potem, potem, skradamy się, powoli, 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 żeby nas nie zobaczyła, patrzcie, <laughs> nie widzi nas. <laughs> No teraz możemy.
Ale ładny ten ogień, jak się ładnie pali.
Okej, chodźcie, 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 chodźcie. Uciekamy, uciekamy, bo teraz idziemy się na dwór, na dwór.
Szybko, szybko. Tylko ostrożnie otwórz drzwi, bo będzie słyszeć.
Uciekamy przed książkami. Okej, dobra, dobra, dobra.
O, ostrożnie.
Jest, jesteśmy, jest, jest, jesteśmy na dworzu, ale
O, dobra, po cichu.
Juhu.
fajnie. Ej, pograjmy sobie w piłkę.
Udało się. Jest!
Ona, mo ej, ona może mo mocno się mocno wkurzyć poważnie, ale pograjmy sobie w piłkę, woo, piłkę, woo, na
Dawaj, podaj.
Uuu.
O nie, spadła piłka.
ulicy, ale nie wiem, czy to jest dozwolone, nie? Juuu, leci piłka, ale fajnie, woo, hu, hu, hu.
O, masz. A ja mam też balonika.
Teraz tutaj leci piłka, teraz tu, walnę teraz
Patrzcie, mam
A wy
tu.
balonika.
gdzie?
O nie, mama się w... O, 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 o,
Eee,
O nie!
o nie!
to nie ja, to on, to
Do domu, już!
To,
O nie,
on.
to nie był mój pomysł.
nie, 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 to nie, to nie.
Do domu powiedziałam.
No
Nie, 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 przepraszamy,
Ja nie
nie, tu jest tak
przepraszamy, przepraszamy,
chciałem, ja nie
fajnie.
Nie ma,
chciał.
przepraszamy.
przepraszam, do domu, za mną, już!
Ja nie wiedział.
Ja nie chciał, ja nie wiedział. Nie. O nie,
Raz, dwa, do
No
przepraszamy.
domu.
nie, ale ona na nas krzyczy.
Mamy przechy... mamy przechlapany, my mamy przechlapany, Sebek, to twoja wina.
Ja, mnie boli tu.
O nie, co teraz, co teraz?
Zaraz
O, o,
Dobra, już,
No nie.
o nie, nie, nie,
Już,
już, już.
dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy,
idziemy.
Okej, idę, idę.
idziemy, mamo, mamo.
Aaa!
O nie, mamy przegibane, teraz mama się wkurza na to, że byliśmy na zewnątrz i co teraz? Co teraz? O nie.
<laughs> Mamo, przepraszam.
Przepraszamy, przepraszamy.
Nie, my nie chcieli.
Dobra, teraz słuchajcie mnie uważnie. Tak się w tym domu nie zachowuje.
O, o nie!
Każdy z was łapie za miotłę.
O nie, tylko nie to!
Już.
Ja nawet nie umiem tego robić, jakie to ciężkie.
O nie, mamo!
Jaki ten patyk ciężki jest.
O nie, mamo, tylko nie to, tylko nie mop, nie, nie!
Bierz za mopa i zmywaj, już!
A, ja nie umiem tego obsługiwać.
O nie, o nie, tylko nie to!
Ja nie będę tego
Jak nie umiesz?
A!
robił, nie, absolutnie.
Do roboty!
Ja biorę piłkę i idę się bawić.
A my nie umiemy, my nie umiemy tego!
Ja nie wiem jak.
Jak to się sprząta, jak się sprząta, nie umiem.
Co ty powiedziałeś?
Nie będę tego sprzątał.
Nie umiem tego. To jest bardzo ciężkie, bardzo ciężkie, nie?
Ja nie umiem, ała!
O nie.
No nie, bardzo ciężkie, jestem wkurzony dosłownie.
Idziemy.
Jestem wkurzony.
Chodź tu.
Ja nie
A, aż mi
Ej,
robię tego, ja nie
się...
zostawcie mnie, ja nic nie
umiem.
Kręci mi się w głowie, kręci mi się w głowie, normalnie widzicie te oczy?
zrobiłem, ja nie chciałem.
O nie, kręci mi się.
Dobra, już biorę ten mop, już biorę.
Ja nie chcę, ja nie chcę. <laughs>
Co ty powiedziałeś?
Ej, weź im coś powiedz.
O nie, ja nie chcę.
Ona krzyczy na nas.
No nie. Teraz to się doigraliście, słyszycie?
To, co mamo?
Co?
O, jaka wkurzona.
Ej, ona jest jakaś dziwna, ta mama jest bardzo zła i dziwna.
Idziecie za mną.
Tato, mamo, co jest?
Za mną powiedziałam już!
Czemu wy macie? Czemu wy macie takie bronie? Ej, mnie!
No, no, no dobra, dobra.
O nie, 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 nie,
Nie, nie strzelajcie, nie
A, dobra, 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 dobra,
nie, nie, dobra, już idziemy, już
strzelajcie!
idę za tobą.
idziemy. Już idziemy, już idziemy, ręce w górę.
Na dół!
Ręce w górę, ręce w górę. Dobra, dobra, przepraszam, nie strzelać, proszę nie
Dobrze, dobrze, dobrze.
Na dół!
strzelać, dobrze. Dobrze, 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 idziemy. Ej, ta mama stała się zła, ona jest bogata, dziwna, ma za dużo pieniędzy, jej odbiło.
No, jakaś niepoważna.
Jej odbiło od tych pieniędzy.
O nie, my tutaj przyszliśmy do
Idziecie? Już, szybko!
Dobrze, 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 idziemy do piwnicy, idziemy do piwnicy.
piwnicy.
O nie, ona chce nas zamknąć w lochach!
Już wchodzić mi tu.
O nie!
Wchodzić
Nie, nie chcę tu
Tragedia.
powiedziałam.
być.
Proszę nie.
Mamo, mamo!
Zamknęła nas.
Nie chcieliście się uczyć, nie chcieliście mieć podłóg, to teraz macie za swoje.
Mamo, nie zamyk... Nie jesteś naszą mamą już, nie jesteś!
<laughs> O nie.
Nie, najgorzej, patrzcie jak tata wkurzony. Oni poszli, oni są złymi rodzicami, bardzo złymi.
Idziemy stąd.
Bardzo złymi. Ej, musimy coś wymyśleć. Patty, nie poddawaj się. Musimy... Yy, latarkę wyciągnij.
Ja jestem słaba.
Yy, Sebek poszuka jakiegoś klucza, yy, Patty niech wyciągnie latarkę, a ja spróbuję to otworzyć i spróbujemy uciec.
Dobra.
Wiecie co? Mam świetny pomysł. Znajdziemy poważnie jej złoto, które pewnie gdzieś ukrywa. Jakieś pieniądze, jakieś rzeczy, złoto. Znajdziemy je u góry i wtedy... O, Sebek tam gdzieś do góry wchodzi, może znajdzie coś.
Szukam klucza.
I wtedy, i słuchajcie, i ukradniemy jej złoto, ukradniemy jej pieniądze i uciekniemy. Tak, to będzie super pomysł, zróbmy to. Co, co na to, co Patty na to?
Zróbmy tak.
Tak, to będzie super pomysł. Ej, dobra, wpadłem na taki genialny czaj. Wezmę ręce na dół, wezmę już takie lepsze. O, tu będę się cieszył, patrzcie. O, dobra, wymyśliłem genialny pomysł i zrobimy to. Sebek, masz jakiś klucz? Może on znalazł.
No, znalazłem.
Pokaż, pokaż.
Tylko nie wiem, jak stąd wyjść.
O nie, ma problem. O, prawie byłeś, w prawo, w prawo i na dół, w prawo i na dół, prawie byłeś. Sebek się przykrył. O, jest, spadł, dobra, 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 masz klucz.
O, jestem.
Patty, daj, daj światło, daj światło, daj światło, cały czas latarka.
E, tak, tak, mam wszystko.
A, sorki.
A dobra, i Sebek, czy znalazłeś coś? Może coś znalazł.
Mam klucz, mam klucz.
Otwieraj, otwieraj jak masz.
Otwórz.
Już otwieram.
Uwaga, od Sebek jest, znalazł, dobra, okej, ma, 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 otworzyło, dobra, dobra, dobra.
Mamy, mamy to.
Idziemy, idziemy, chodźcie, znajdziemy i musimy jej znaleźć złoto. Weźmy się, skradajmy i znajdziemy dużo pieniędzy poważnie. Dobra, weźmy teraz tu e, pełzanie się, dobra, żebyśmy szli tak dołem, dołem, do, albo nie, wiecie co? E, skradanie, ukryj, dobra, dobra, idziemy tędy, idziemy, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Skradamy się, skradamy się, idziemy pod ten stół, idziemy pod ten stół teraz tutaj. Okej, skradamy się, o, wychodzi.
Chodź, chodź, Cezary, idziemy, idziemy.
O, wychodzą,
O,
Teraz
wychodzą rodzice.
wychodzą.
te dzieci są nasze.
A poszli.
Okej, poszli, poszli, musimy szybko opracować ten, to, to, ten pokój, dopóki o nas nie wiedzą, dopóki o nas nie wiedzą.
Dobra, szybko. Wejdźmy do tego pokoju.
Dobra, idziemy teraz, to otwieramy, otwieramy.
Myślą, że jesteśmy zamknięci. <gasps>
<gasps> Ale mamy dużo pieniędzy, tak jest, mnóstwo sztabek złota,
Wow.
Patrzcie na to!
mnóstwo money, oh yeah, tak jest, wszystko ukradnijmy, wszystko ukradnijmy, wszystko ukradnijmy.
Ile kasy, biorę kasę.
Bierzemy kasę, bierzcie kasę, bierzcie to, bierzcie to, wszystko bierzemy, bierzemy,
Weźmy to.
Złoto, bierzemy wszystko.
oh yeah, ile kasy, bierzcie wszystko do ręki, do ręki, oh yeah, ale będzie dużo, patrzcie, ile mamy pieniędzy, jesteśmy bogaci.
Yeah, ile mam pieniędzy?
Dobra, bierzemy to i uciekamy szybko, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Ej, czekajcie, czekajcie, muszę spakować, bo mam, mam torbę, mam torbę.
Tak, tak, ma, tam, o jest, dobra, elegancko masz torbę, superaśnie.
Spakowałam.
Super, ja mam wszędzie w kieszeniach napchane.
Okej, dobrze, dobrze, dobrze. No to idziemy, idziemy, chodźcie, chodźcie, skradamy się teraz znowu.
Chodźcie.
Musimy się skradać, czekajcie, ukryj, dobra, idziemy, idziemy, idziemy teraz na dół powoli, powoli, ale z torbą wielką.
Ale ciężka ta torba, ile mamy pieniędzy?
O, jaka wielka torba, dobra, wszystko i ukradniemy, ukradliśmy i teraz uciekamy, uciekamy. Dawajcie szybko, teraz zwiamy, zwiamy, dopóki siedzą, uciekamy, uciekamy, dawajcie, szybko, szybko biegnijcie.
Ej! Te dzieci tu są!
O nie, zobaczył nas, szybko, szybko do samochodów, do
Szybko!
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
samochodów, szybko, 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 uciekamy, uciekamy, do samochodów, wsiadajcie.
Samochód do tego dużego, do tego dużego, bo się nie zmieścimy.
Dobra, dobra, każdy bierze samochód i uciekamy w
Wracać tu!
A!
nogi!
Złodzieje!
Uciekamy!
Jazda!
<laughs> Nara, nara! Uciekamy przed wami! A, strzelają, strzelają, strzelają!
Złodzieje! Wracaj tu!
A, strzelają do nas, strzelają do nas, zobaczcie z tyłu, a my
Czekaj!
Cezary, bierz ich!
uciekamy, uciekamy, nara!
Jak się tym jeździ?
Nasze samochody!
Uciekamy! Jedziemy szybko, uciekliśmy, ukradliśmy pieniądze od bogaczy, a teraz jedziesz, jedziesz szybko!
W lewo!
Jedź i teraz tutaj w lewo, w lewo, w lewo skręcamy, skręcamy, prosto, prosto, jedź,
Ała!
Dawajcie za mną.
jedź! Jedziesz, jedziemy, jedziemy, jedziemy prosto.
Prosto!
Woohoo! I teraz pod mostem możemy zamieszkać, ale jesteśmy jako bogaci. Mamy mnóstwo pieniędzy, znowu jesteśmy pod mostem, ale jesteśmy teraz bogaci! Jesteśmy mega bogaci, mamy dużo pieniędzy i teraz pod mostem będziemy mieć całe bogactwo!
Juhu!
Ha, ha, udało się!
Oh yeah!
Woohoo! Jak wam się podobał ten odcinek, kliknijcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem i wpadajcie na fajny sklep mój smajso kropka p l, bo właśnie fajne takie koce, którymi możecie się okryć, są naprawdę duże, takie są eleganckie, nawet i poduszka jest do tych kocy, szyby! Poduszkę też macie na moim sklepie, wpadajcie, link w opisie. Dobranoc! <laughs> Idę zaspać teraz. A pamiętajcie jeszcze o mojej grupie Smajso Team, nie? Link w opisie. No dobranoc.